Moi najdrożsi widzowie i słuchacze, jest mi niezmiernie miło powitać Was na naszym kolejnym spotkaniu magicznym. Tematem tego spotkania będzie afirmacja na konkretną osobę, a także jak możemy zaprogramować pozytywnie magnetyzm w naszym życiu, abyśmy przyciągali do naszego życia to, co chcemy w tym życiu widzieć, a nie to, co chcemy usunąć. Po ostatnim rytuale dla naszej Matki Ziemi pojawiło się pytanie, czy my możemy afirmować, aby dana osoba, konkretna osoba z imię i nazwisko zachowywała się w życiu tak czy inaczej, czy na przykład działała ekologicznie, bardziej szanowała zwierzęta, szanowała naszą Matkę Ziemię. Pytania te również bardzo często pojawiają się w magii miłosnej, gdzie jednym z Waszych zadań jest również pisanie tej afirmacji, na przykład na konkretną osobę, że Wasza ukochana osoba do Was wróciła, mieszka z Wami, czy łączy Was jakiś związek taki udokumentowany, małżeński. I pojawiło się to również w związku z tematem magii finansowej. Czy możemy zrobić komuś prezent i przyciągnąć na przykład dla naszego partnera, dla naszej mamy, taty, na przykład wygraną w totolotka. I dlatego dzisiaj omówię ten temat i jeżeli cokolwiek będzie niejasne, bardzo proszę pytać, a w komentarzach uzupełnię jeszcze tak, aby wszystko w stu procentach było raz na zawsze wyjaśnione. Czy można stosować afirmację na konkretną osobę, czy raczej koncentrować się na takiej afirmacji ogólnej, czyli na przykład na ogólnym dobrobycie, na ogólnie sferze miłość, miłosnej, czy no ogólnie na dobrze, nasz, dobrze dla naszej planety, dla naszej Matki Ziemi. Moi drodzy, można stosować afirmacje konkretne, jeżeli sytuacja tego wymaga. Jeżeli na przykład Wy w Waszym życiu widzicie, że jakaś osoba robi krzywdę naszej planecie, w jakiś sposób działa mm, niekorzystnie, negatywnie, to Wy możecie stosować afirmację z użyciem jej imienia, imienia i nazwiska lub takiego określenia, na przykład mój sąsiad, moja sąsiadka, osoba, która mieszka w tym domu czy w innym. I taka afirmacja również będzie działać. I tutaj często pojawia się pytanie, jak to funkcjonuje, jaki wpływ ma to na wolną wolę danego człowieka. Temat postaram się omówić bardzo krótko i takim bardzo, bardzo prostym językiem, aby każda osoba, nawet ta, która dopiero pierwszy raz z takim tematem się spotyka, była w stanie go w pełni zrozumieć i wykorzystać tą wiedzę w swoim życiu, a nie tylko osoby, które są już na którymś tam punkcie wtajemniczenia i które znają całą tą terminologię naukowo-magiczno-mistyczną, tak to nazwijmy.
Sam temat afirmacji. Wyobraźmy sobie, że mamy taki rzutnik, do którego wkładamy slajdy. Ten slajd to jest jeden konkretny obrazek, który przy pomocy tego rzutnika my powiększamy i on jest widoczny dla wielu, wielu ludzi, na przykład gdy e, robimy jakiś wykład i chcemy coś pokazać i setka ludzi ogląda ten sam obraz, który myśmy na przykład stworzyli. Myśmy zrobili najpierw to zdjęcie i potem w formie slajdu prezentujemy to zdjęcie dla innych osób. I dokładnie tak działa afirmacja. Jeżeli Wy wyobrażacie sobie coś, coś piszecie w formie zdań, zdań na kartce, to Wy również tworzycie taki obraz energetyczny, który będzie wisiał gdzieś w takiej innej przestrzeni i inne osoby mogą go widzieć. I teraz dokładnie tak jak w takim rzutniku, Wy możecie nastawić kontrast, że ten kontrast będzie e, silny i wówczas każda osoba wie, a tak, to dokładnie widać na tym obrazku. Ale Wy możecie również nastawić ten kontrast tak, że obraz będzie rozmyty i wówczas każda osoba będzie się musiała domyślać, co tak naprawdę jest na tym zdjęciu. I tak działają skuteczne i nieskuteczne afirmacje. Jeżeli Wasza afirmacja ma być skuteczna, czy Wasza wizualizacja ma być skuteczna, to ten obraz musi mieć taki kontrast, aby każda osoba, która go widzi, aby mogła od razu stwierdzić, a to jest to i tamto. Żeby te osoby nie musiały się domyślać. Jeżeli natomiast Wy e, macie słabą koncentrację, piszecie te afirmacje, ale myśleć, myślicie na przykład o niebieskich migdałkach, albo macie wewnętrzne wątpliwości, piszecie, że jesteście w, z kimś w związku, ale wiecie, że w ostatnim czasie żeście się pokłócili i to właściwie jest niemożliwe, żeby ta osoba w tej chwili chciała być ze mną w związku. To pojawiają się te takie podszepty, negatywne podszepty naszej strony cienia, która zawsze nas chce zablokować, zawsze chce nam coś utrudnić. I te podszepty będą miały wpływ na jakość waszej afirmacji. Czyli im więcej tych wątpliwości, im mniejsza koncentracja, im mniej czasu poświęconego na afirmację, to ten obraz będzie bardziej rozmyty i każdy będzie musiał się domyślać, co wy tam próbujecie stworzyć czy komuś pokazać. Jeżeli wy natomiast koncentrujecie się w stu procentach na waszej afirmacji, ta afirmacja jest poprawna, ta afirmacja jest również, um, jesteście pewni tego, co piszecie, czyli e, nie macie jakichś takich wewnętrznych wątpliwości czy rozbieżności, to ona będzie, moi drodzy, wyraźna i każda osoba, która ma do niej dostęp w tym świecie energetycznym, będzie ją widziała. I jak to działa? W tej chwili jest mucha na kamerze i mam nadzieję, że mnie jeszcze widzicie. <laughs> Moi drodzy, i teraz jak działa to na wolną wolę danego człowieka? Jeżeli Wy piszecie konkretną afirmację na konkretną osobę, to łączycie się telepatycznie z tą osobą i ona będzie o Was myśleć. Jednocześnie będzie miała dostęp jak gdyby do tego obrazu, który żeście stworzyli. I po pewnym czasie, widząc ten obraz, podświadomie, nieświadomie, zupełnie nieświadomie, uzna go za swój własny i zacznie go na zasadzie magnetyzmu przyciągać do swojego życia. I często zdarza się coś takiego, że dana para, która się rozstała i jedna z tych osób walczy o związek i chce koniecznie odzyskać tą drugą osobę, pisze afirmację, tworzy obraz, gdzie są oni szczęśliwi, gdzie mieszkają razem, mają na przykład potomstwo i tym podobne, to po pewnym czasie, gdy ta afirmacja zacznie działać, bo ta osoba, która jest jak gdyby tylko przedmiotem tej afirmacji, zacznie ją widzieć, po pewnym czasie uzna za swoją własną i na zasadzie magnetyzmu zacznie to przyciągać do swojego życia, to często zdarza się coś takiego, że ta para schodzi się ponownie. Samolot.